Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
Nie wiem, kiedy dodam ten film, ale sytuacja wygląda tak, że znowu się przeprowadzam na mieszkanie, więc mam jeden dzień na przeprowadzkę. Słuchajcie, to ile razy ja się w ostatnim czasie przeprowadzam, to jest jakiś hit, ale będę miała taką ala kawalerkę i no co, no muszę się znowu spakować, więc robimy to. Byłam w Ikei, zrobię wam haul później już z mieszkania. Ponadto byłam kupić sobie monsterę, taką większą, bo uważam, że roślinki to super sprawa. Ponadto kupiłam parę kwiatków na balkon, więc też wam później pokażę. Byłam tak zalatana, że nic nie nagrywałam. Więc pakujemy się. Spakowałam już większość szafy. To jest w ogóle hit, ile razy się przeprowadzam. Ale dobra. Myślę, że to będzie zmiana na plus. I co? Pakujemy się razem. Kupiłam sobie nawet torby ikeowskie, żeby móc się zmieścić ze wszystkim. Wszystko będę teraz przekładać. Obecnie jest tutaj rozruba straszna, ale zaraz sobie wszystko poorganizuję. Tutaj jest <laughs> mnóstwo moich rzeczy, to są wszystko ubrania. Jest trochę roboty, ale nie ma na co czekać. W tym całym bałaganie stwierdziłam, że zrobię wam jeszcze szybki haul z Ikei i pokażę, co kupiłam, więc wzięłam dwa takie, dwie takie półeczki do powieszenia pod prysznic, żeby poustawiać sobie kosmetyki. Myślę, że to jest bardzo wygodne. Ponadto piękne talerze, zobaczcie, wzięłam takie półmiski, właściwie miski takie do jedzenia w takim niebieskim odcieniu. I takie wzięłam cztery, ponadto cztery talerze i zobaczcie, jaki ładny kubek. Też taki niebieski, wszystko wzięłam właśnie do kompletu, żeby mieć takie nowe, bo zawsze kupowałam w Kringloopie, ale stwierdziłam, że tym razem zaszaleję i kupię sobie piękne nowe naczynia w Ikei. Kupiłam też dzisiaj miskę w Kringloopie, ale jeszcze jej tutaj nie mam. Taką bambusową ala, więc yy, dałam za nią chyba trzy euro, gdzie w Ikei kosztowała chyba z dwadzieścia. Warto było. Ponadto wzięłam sobie cztery takie słoiczki, żeby sobie poorganizować w kuchni jakieś makarony, ryże i tak dalej, więc y, to jest zawsze przydatne. I ja lubię mieć tak poorganizowane. Tak samo chciałabym sobie kupić pojemniki, żeby posegregować sobie w lodówce, bo się naoglądałam na TikToku takich filmików, jak ludzie organizują lodówkę. Wzięłam też taki dywanik pod nogi, pod prysznic. Jeszcze hit.
To jest stolik, na którym będę sobie jadła śniadanka w łóżku, taki rozkładany i coś wspaniałego. Na laptopa, na śniadanko, na kawkę, żeby sobie wyjść na balkon i wypić. O, wygląda to tak, jak tutaj na obrazku. I właśnie próbuję sobie, słuchajcie, przypomnieć, czy jeszcze coś kupiłam w tej Ikei. Wydaje mi się, że nie, ale jeśli tak, je-, jeśli znajdę, to tutaj później to Wam pokażę. Ponadto byłam w Intra i wzięłam sobie taką monsterę. Stwierdziłam, że ma idealną wielkość, bo tutaj nie ma zbyt wiele miejsca, a wiadomo, że ona troszkę urośnie, więc musiałam wcisnąć w jakiś kącik, a chcę mieć roślinki w mieszkaniu. Wzięłam też dwa takie kwiatki na balkon. Bardzo ładne. Jeszcze nie wiem, jak o nie dbać, ale się dowiem. I jeszcze jak byłam w Kringloopie, to kupiłam taki stojaczek, więc to się odczepia tutaj ogólnie i można postawić na to jakieś roślinki, a ja myślę, czy nie postawić sobie tego w łazience i nie położyć sobie na to jakichś kosmetyków, bo tutaj nie ma zbyt wiele półek, albo na roślinki, zobaczę jeszcze. Tak czy inaczej dałam za to cztery euro. I teraz sobie przypomniałam, co jeszcze wzięłam w Ikei. Pokażę Wam jeszcze tak na szybko tutaj. O, właśnie tak myślę, czy tą półkę, którą też kupiłam w Kringloopie i pokazywałam Wam jakiś czas temu, sobie nie postawić właśnie w łazience i tu nie poustawiać jakichś takich najpotrzebniejszych rzeczy. A wzięłam jeszcze takie dwie podkładki na stół tutaj. Więc działamy, organizujemy wszystko. Jeszcze w Kringloopie dzisiaj kupiłam takie talerze pod kolor, bo już jedne takie mam, tylko że duże, więc stwierdziłam, że wezmę jeszcze dwa mniejsze i akurat trafiłam na taki sam wzór. Jak widzicie, jeszcze jestem w proszku, za mną mnóstwo rzeczy i pomału się tutaj urządzam i biorę się właśnie za organizowanie szafek. Chcę sobie poukładać herbatki, żeby były tak w ładnych pojemniczkach, makarony, przyprawy, żeby wszystko było tak ładnie w tych szafkach poukładane, czyli taka organizacja szafek, coś co uwielbiam, więc zrobimy sobie to razem. Ponadto muszę poukładać buty. Przywiozłam sobie też pufę z Polski i świetnie, bo mam tutaj dodatkowe miejsce. Ponadto jeszcze muszę zorganizować sobie szafę, żeby wszystkie rzeczy się zmieściły. I no ogólnie tutaj ogarnąć, więc biorę się teraz za to.
Kawa w nowym kubku. Nie ma to jak damska muzyka, gotowanko i sobotni wieczór. Idealnie.
Podałam tu jeszcze tą świeżą bazylię prosto z balkonu i pasadę pomidorową. Zobaczymy, czy wyszło. Jednak nie ma to jak świeże zioła. Dziękuję Wam za oglądanie. W kolejnych filmach będę Wam pokazywała kolejne postępy w mieszkaniu. Buziaki.